Uwaga!
Umieść ten przedmiot za drzwiami pozostało pięć lat. Przesłanie od świętego Michała Archanioła. Drodzy bracia i siostry, zwróćcie uwagę na kluczowe przesłanie, które święta Michał Archanioł objawił w Europie i Stanach Zjednoczonych. To ważne objawienie nie tylko wyjaśnia wiele wątpliwości dotyczących trzech dni ciemności, ale także ostrzega nas przed przyszłymi wydarzeniami, które będą wymagały naszej pełnej uwagi i duchowego przygotowania. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podtrzymać naszą tradycję. Proszę o pozostawienie w komentarzach imion swoich lub członków rodziny, którzy potrzebują modlitwy. Zależy nam na tym, aby w intencjach Różańca Świętego znalazło się jak najwięcej imion. Jest to gest wiary i jedności, który wzmacnia naszą wspólnotę i jeszcze bardziej zbliża nas do boskiej mocy poprzez wspólną modlitwę. Michała Archanioła jest pilnym wezwaniem do duchowego i emocjonalnego przygotowania się na nadchodzące trudne czasy. Musimy wzmocnić się w wierze i modlitwie, zawsze szukając boskiej ochrony. Podzielmy się teraz przesłaniem, które przekazał święta Michał Archanioł, z należytym upoważnieniem swojego kierownika duchowego. Podczas modlitwy poświęconej świętego Michałowi Archaniołowi, Carlos Perez doświadczył wewnętrznej lokucji, w której zostało mu objawione pilne przesłanie. Pozostało tylko pięć lat i wkrótce świat ogarnie chaos. Ludzkość nie posłuchała wezwań Matki Bożej Fatimskiej, nie promując nabożeństwa do jej niepokalanego serca. Błędy propagowane przez narody Wschodu nadal się rozprzestrzeniają, a wielu światowych przywódców już poddało się siłom zła. Ziemia stanie w obliczu wielkich katastrof, z nieznanymi plagami wyłaniającymi się z cienia i niszczącymi całe populacje. Przesłanie to służy jako uroczyste ostrzeżenie dla nas wszystkich, podkreślając potrzebę duchowego przygotowania w obliczu nadchodzących trudnych czasów. Jest to wezwanie do wzmocnienia naszej wiary i zjednoczenia się w modlitwie, szukając boskiej ochrony i przewodnictwa. Ogromna tama ma pęknąć, a jej szalejące wody zatopią kilka miast, powodując ogromne zniszczenia i niewyobrażalne straty. Europa i Ameryka Północna stoją w obliczu wielkiego zagrożenia, ponieważ przywódca polityczny zawrze pakty z wrogami Boga, przynosząc jeszcze więcej cierpienia i spustoszenia w regionie. Ponadto nastąpi poważna przerwa w dostawie prądu, choć nie będą to przepowiedziane trzy dni ciemności, ale chaos spowodowany przez same ludzkie działania. Konieczne jest, abyśmy podjęli środki w celu ochrony naszych domów w obliczu tego nieuchronnego nieporządku.
W ciemności zapanuje chaos i zamieszanie, dlatego tak ważne jest, abyśmy wzmocnili naszą wiarę. Módlmy się żarliwie, zarówno w dzień, jak i w nocy, i chrońmy swoje domy. Jednym z gestów ochrony jest umieszczenie medalika święta Benedykta za każdymi drzwiami domu. To symboliczne działanie nie tylko wzmacnia bezpieczeństwo fizyczne, ale także duchowe, tworząc tarczę przeciwko złym mocom. W tak trudnych czasach nasza wiara będzie testowana w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażaliśmy. Tylko prawdziwie pobożni znajdą schronienie pod ochroną Najwyższego. Wzmacniajcie swoje dusze poprzez nieustanną modlitwę i zachowujcie czystość swoich serc przed Bożymi oczami. Pielęgnujcie życie sakramentalne, aktywnie uczestniczcie w sakramentach Kościoła, takich jak Eucharystia i spowiedź, które zbliżają nas do Boga i wzmacniają nas duchowo. To, co nadejdzie, będzie prawdziwą próbą wiary dla sprawiedliwych i tylko ci, którzy są głęboko pobożni, znajdą schronienie pod opiekuńczymi skrzydłami Najwyższego. W czasach wielkiej ciemności i niepewności nigdy nie zapominaj, że światło wiary pozostaje niezachwiane dla tych, którzy pokładają ufność w Panu. Niezbędne jest wznoszenie serca w nieustannej modlitwie i utrzymywanie duszy w czystości przed oczami Boga. Przyjęcie życia sakramentalnego ma fundamentalne znaczenie. Oznacza to aktywne uczestnictwo w sakramentach, takich jak Eucharystia i spowiedź, które są źródłem łaski i duchowego umocnienia. Ponadto codzienne odmawianie Różańca Świętego powinno być stałą praktyką, ponieważ jest to potężne narzędzie wstawiennictwa i ochrony. Te akty wiary są prawdziwą duchową bronią, zdolną chronić i oświecać nasze życie. Nieustanna modlitwa i czystość duszy są tarczą przeciwko siłom zła, rozpraszając ciemność, która próbuje zaatakować nasz świat. Codzienna pobożność, uczestnictwo w sakramentach i odmawianie Różańca Świętego nie tylko nas chronią, ale także łączą nas głębiej z Bogiem, wzmacniając naszą wiarę i prowadząc nas przez duchowe i fizyczne wyzwania, przed którymi stoimy. Krótko mówiąc, duchowe przygotowanie i ciągłe poświęcenie są niezbędne, aby stawić czoła trudnym czasom. Utrzymując mocną wiarę i zwracając nasze serca ku Bogu, znajdziemy siłę i ochronę, których potrzebujemy, aby pokonać wszelkie przeciwności.
Ważne jest również, aby pamiętać, że nasza wiara nie powinna być przeżywana w izolacji. Powinniśmy szukać komunii i wsparcia ze strony naszej wspólnoty religijnej, uczestnicząc w mszach, grupach modlitewnych i innych działaniach, które wzmacniają nasze więzi z braćmi i siostrami w wierze. Jedność między wiernymi tworzy sieć wzajemnego wsparcia, w której możemy dzielić się naszymi troskami, szukać rady i oferować sobie nawzajem pocieszenie. W czasach próby solidarność ta jest niezbędna do zachowania nadziei i odporności. Razem, jako wspólnota wiary, możemy stawić czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją, ufając w Bożą opiekę i miłosierdzie. Moi umiłowani bracia i siostry, to przesłanie przekazane przez święta Michała Archanioła głęboko rezonuje w moim sercu jako kluczowe ostrzeżenie na nadchodzące czasy. W jasny i bezpośredni sposób ostrzega nas przed zbliżającym się wielkim wyzwaniem, nie tak jak tradycyjne trzy dni ciemności, ale jako wydarzenie wywołane przez samą ludzkość. W swoich słowach święta Michał Archanioł skierował do młodego Karola specjalną prośbę, która rezonuje z nami wszystkimi. Wzywa nas do życia sakramentalnego, aktywnego angażowania się w sakramenty Kościoła, takie jak Eucharystia i spowiedź. Sakramenty te nie są tylko rytuałami, ale kanałami łaski, które przybliżają nas do Boga i wzmacniają naszą wiarę. Podtrzymują nas duchowo w obliczu wyzwań, przed którymi stoimy i przygotowują nas do stawienia czoła nadchodzącym burzom. Jest to wezwanie do odnowienia naszego oddania Bogu i naszej wspólnocie wiary. Życie sakramentalne nie ogranicza się tylko do chwil celebracji, ale przenika każdy aspekt naszej egzystencji, kształtując nasze wybory i kierując naszymi codziennymi działaniami. Jest to podróż ciągłego nawracania się i duchowego wzrostu, gdzie znajdujemy pokrzepienie i pocieszenie w odwiecznych prawdach naszej wiary. Tak więc, w obliczu niepewności i wyzwań, które nas czekają, niech każdy z nas odpowie na to wezwanie z odwagą i determinacją. Obyśmy szukali Bożej obecności poprzez sakramenty, umacniające nas do stawiania czoła przeciwnościom z nadzieją i ufnością w Bożą opatrzność. W tym krytycznym momencie ważne jest nie tylko słuchanie, ale także działanie zgodnie ze słowami święta Michała Archanioła. Przesłanie, które nam przekazuje, nie jest tylko ostrzeżeniem, ale zaproszeniem do wewnętrznej przemiany i głębokiej duchowej odnowy. Prowadząc życie sakramentalne, nie tylko wzmacniamy własną wiarę, ale także budujemy solidny fundament, aby stawić czoła duchowym i materialnym wyzwaniom, które przed nami stoją.
Każdy akt uczestnictwa w sakramentach Kościoła przybliża nas do Boga i przygotowuje nas do bycia światłem nadziei i siły w świecie coraz bardziej potrzebującym miłości i prawdy. Zachęca nas również do codziennego odmawiania Różańca Świętego i pielęgnowania nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi. Praktyki te nie są jedynie zaleceniami, ale mają fundamentalne znaczenie dla naszego życia duchowego jako katolików. Niestrudzone promowanie nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi, zgodnie z instrukcjami z Fatimy, jest niezbędne w czasach zawirowań i wyzwań. Praktyki te nie tylko chronią nas duchowo, ale także wzmacniają naszą wiarę i głębiej łączą nas z macierzyńskim wstawiennictwem Maryi. Ważne jest, aby każdy z nas poważnie potraktował to przesłanie. Nasze zaangażowanie w te praktyki nie powinno być powierzchowne, ale raczej codzienne i głębokie. Codzienne odmawianie różańca nie jest tylko aktem pobożności, ale źródłem pokoju i siły pośród ucisku. Nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi oferuje nam bezpieczną przystań pod jej matczynym płaszczem, gdzie możemy znaleźć duchowe pocieszenie i ochronę. Gdy stawiamy czoła wyzwaniom współczesnego świata, przestrzeganie tych praktyk pomaga nam kierować nasze serca ku Bogu i umacnia nas, byśmy byli świadkami chrześcijańskiej miłości i prawdy w naszym codziennym życiu. Niech każdy z nas podejmie zobowiązanie, aby żyć tymi nabożeństwami z żarliwością i stałością, wzmacniając w ten sposób naszą wspólnotę wiary i znajdując pocieszenie w potężnym wstawiennictwie Matki Bożej. Połączmy siły, aby wzmocnić nie tylko naszą wiarę, ale także nasze praktyki religijne, przygotowując się na wyzwania, które pojawiają się nie tylko na płaszczyźnie fizycznej, takie jak przerwy w dostawie prądu i klęski żywiołowe, ale także w duchowych wyzwaniach, przed którymi stajemy każdego dnia. Zdajemy sobie sprawę, że nasza prawdziwa walka toczy się na płaszczyźnie duchowej, gdzie stawiamy czoła przeciwnościom i pokusom. Módlmy się razem. Święty Michale Archaniele, broń nas na naszej duchowej drodze, bądź naszym schronieniem przed sidłami zła. Prosimy Boga, aby z Jego boskiej woli oddalił od nas szatana i wszystkie złe duchy, które chcą nas sprowadzić z drogi prawdy i cnoty. Niech wstawiennictwo święta Michała Archanioła i Matki Bożej Fatimskiej chroni nas i prowadzi w czasach wyzwań i niepewności. W tym krytycznym czasie konieczne jest wzmocnienie naszej duchowości poprzez modlitwę, uczestnictwo w sakramentach i pielęgnowanie intymnej relacji z Bogiem.
Pozostając zjednoczeni w wierze i zaufaniu do Boga, możemy stawić czoła wyzwaniom z odwagą i nadzieją, wiedząc, że nie jesteśmy sami w naszej duchowej podróży. Niech Boża opieka podtrzymuje nas i prowadzi przez wszystkie trudne czasy, z którymi możemy się zmierzyć. Pośród obecnych wyzwań i tych, które dopiero nadejdą, naszą odpowiedzią musi być odnowione zaangażowanie w naszą wiarę i silna determinacja, by żyć zgodnie z naukami Ewangelii. Niech ten czas niepewności zainspiruje nas do poszukiwania prawdziwego pokoju i bezpieczeństwa w Bogu, pokładając naszą ufność w Jego boskiej opatrzności. Niech święty Michał Archanioł, jako nasz niebiański obrońca, i Matka Boża Fatimska, jako nasza potężna orędowniczka, zawsze będą u naszego boku, prowadząc nas swoim światłem i chroniąc nas swoją macierzyńską miłością. Obyśmy w jedności z całym Kościołem dawali świadectwo nadziei i przemieniającej mocy wiary, będąc światłem nadziei w świecie, który tak bardzo potrzebuje pokoju i pojednania. Amen. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.